Siemano widzowie, jest tutaj Zakrzak i w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko nowymi przedmiotami z tego sezonu. Mam na myśli oczywiście nowego auga, termalkę, rewolwer, shotguna, no i na pewno jeszcze coś tam by się znalazło. Przy okazji musimy wygrać gierkę i będzie to tak w ogóle mój pierwszy win, jeżeli uda nam się go zrobić. No więc odcinek będzie naprawdę ciekawy, polecam oglądać do końca. I jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, zostawcie suba na kanale, żeby niczego nie ominąć oraz być na bieżąco i przy okazji lecimy po 127 tysięcy, za co bardzo, bardzo dziękuję. Lecimy po 2000 łapek oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mi wesprzeć, bardzo wszystkim za to dziękuję. Ja już widzowie nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. Siema widzowie, ja już jestem w grze, no i dzisiaj gramy tylko nowymi przedmiotami. No bo jak wiecie, zostało ich trochę dodanych. Mamy m.in. pompę, rewolwer, nowe karabiny, auga, no jest tego naprawdę sporo. No więc można powiedzieć, że cały ekwipunek mogą wypełnić mi nowe itemy. Nie wiem za bardzo gdzie polecić, słuchajcie, ale polecę sobie może, nie wiem, ty, polecę tutaj na tych Azteków, bo czemu by nie? Ej, a może jednak polecę na tą wieżę? Ty, tej wieży to ja jeszcze nie widziałem, więc jednak lecimy na tą wieżę. Ej, serio, taka wieża pośrodku niczego. To może być dobra miejscówka do latania, jeżeli są tu w ogóle jakieś skrzynki. No zaraz zobaczymy, widzę. Po pierwsze, wow, nie mamy nic, więc jest fajnie, jest fajnie. Dalej mamy kałacha, więc to też nie jest niestety nic nowego. Co tam dalej widzę? Mamy skrzynkę, zabierzmy w takim razie skrzynkę, a skrzynka daje nam, uwaga, daje nam starą pompę. No halo, to co się dzieje? Aha, ale najlepsze jest to, że ktoś tu jest. To taka tylko ciekawostka mała, więc super. W takim razie sprint i jednak tutaj już chyba nigdy nie przylecę. Gościu, zostaw że mnie. Ty, o, chciałem budować, zapomniałem, że budować się nie da, widzowie. Dajcie znaka w komentarzu, czy wy macie tak samo, że chcecie budować, a nie możecie, w sensie, że takie przyzwyczajenie macie. Robię sprinta, dobra, dobrze, że ten gościu mnie nie trafia. Biorę działko i zapraszam teraz tutaj, a nie, dobra, wbijaj gościu, no już teraz to chyba nie przyjdzie do nas. Ej, bo teraz to tak serio go tutaj nie ma, więc no ja po prostu pójdę po zwykłe itemy. Obym znalazł tu coś nowego, bo jak będą tutaj tylko takie itemy jak na tamtej wieżyczce, to będzie lipa, no ale na szczęście mamy nowego shotguna. Zauważcie, że większość itemów, które ja dostaję, są, widzowie, stare. Co jest grane? Czemu tak się dzieje? Kolejny kałach, okej, okej. Nie no, stary SMG, ej, co jest grane, widzowie? Czy ktoś mi to może powiedzieć? Tutaj skrzynka dała nam C4, więc chociaż tyle tutaj z nowych itemów. Widzowie, w tym meczu jest chyba założone jakieś zaklęcie na kałacha, bo ja dostaję tylko kałachy, ja nie żartuję, serio. Jakby coś, to w tej skrzynce też miałem kałacha. O, i możecie w ogóle dać znakami w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony nowy item z tego sezonu. Kolejna skrzynka daje nam stare SM, okej, dalej szukamy auga. Kałach, okej. Czy znalezienie naprawdę auga jest aż tak trudne, bo on jakby wydawało mi się występuje w zielonej wersji, A mi daje cały czas kałacha, no to jest niesamowite. Ej, czekajcie, chyba że po prostu AUG nie występuje na stronie Fundamenta, tylko AUG występuje po stronie Dr. Sloan. Bo o tym to ja wcześniej w ogóle nie myślałem, widzowie, to chyba jednak działa tak, jak myślę. AUG przyniosła ze sobą Dr. Sloan, która opanowała większość mapy, a ja byłem na polu Fundamenta. Może to ma sens? Poczekajcie, no zaraz się, widzowie, przekonamy. Ej, bez kitu to ma sens, czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? Ja cię kręcę, to naprawdę ma sens. Patrzcie, od razu leci lepsza pompa, od razu leci AUG, ej, to było, widzę, no to trzeba było chwilę pomyśleć i już ogarnąłem, o co chodzi. No chyba że to totalny przypadek, no to ja już sam nie wiem, po prostu miałem chyba pecha. W takim razie mamy nowego AUGa, nowego shotguna i teraz postaram się zagrać jak najlepiej. Jest Jones jakiś, 28 dostał. 28 znowu, 28, on ma kraka prawie, ma kraka, let's go. Jonesy, lecę po ciebie, gościu, nie ma to tamto. Pyk, pompa, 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 no i leży, tak jak mówię, sorry za mój głos, ja wiem, że ja dziwnie dzisiaj brzmi, ale no jest jak jest. Ale że ty miałeś snajperę, czekajcie, to jest snajpa na czepiaki? Ej, to jest serio snajpa na czepiaki, okej. Ciekawy jestem, czy ona jest teraz rzadka, czy nie jest już rzadka. Ja sobie ją na chwilę zabiorę i chyba wsadzę do namiotu, bo nie wiem czemu, ale wydaje mi się, jakby nie było już jej w grze i właśnie znalazłem coś bardzo rzadkiego, bo może on ją miał w namiocie? Co jest grane, widzowie? Czekajcie, tu jest jakiś posterunek, czemu ja tego jeszcze nie widziałem w sumie? Aha, bo oni mnie nawalają. Dobra, nie no, lepiej być nie mogło. Szczerze, nie otwierałem jeszcze żadnego z tych nowych zrzutów. Czekajcie, bo dostałem bombę. A co w nim się znajduje? Wow, nowy AUG! Aha, dostałem mocno. Szybkie splesze. Pamiętajmy, że on nie może budować, a jest na otwartej przestrzeni. To tylko taka ciekawostka. Zobaczcie na to, 33. 33, on nie ma, widzę, gdzie się schować nawet, patrzcie, cyk, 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 ajajaj, prawie, prawie, prawie mu dałem fulla. Wiecie, teraz najlepiej biegać, widzę, przy jakichś budynkach, przy takich miejscach, no bo jednak jak nie macie jak uciec, no to jest mega lipa. Jest tu 33, dostał znowu, ej, no ile on ma tego HP, aha, i wchodzi do tira, no i GG. Wiecie co, widzowie, ja wyrzucam tą snajpę, żebym przypadkiem jej nie użył i lecę prosto za nim w tej armacie. Siemano gościu, ja cię kręcę, ej, to jest, widzowie, mocne, patrzcie, teraz rozkładam lotnię i wlecę mu prosto do tego tira. To się powinno udać, czekaj, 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 dobra, wpadam, jednak nie wpadam. Jestem w tirze, widzowie, laserujemy tego tira do 0 HP, do 0 HP, słuchajcie. Tir wybucha, wow, tir wybuchł, to nieźle. O jasny gwincior, ile tu jest osób, co jest grane? 33, widzowie. Wysadzam taksówkę, dobra, jeden gościu leży, mamy pierwszego, let's go. Ten pierwszy jest pod mostem, właśnie tutaj. Pojedynek na aima, proszę, muszę wygrać. Panie rycerz, pan nie uciekasz teraz, ja cię tutaj dojeżdżam. No nie, no nie mam amunicji. Ja nie mogę, nic nie przeładowane, widzowie, no kozacko. Nie, tylko nie to, jasny gwint, czemu nie miałem nic przeładowanego? Teraz na pewno lecę, widzę, na obszar Dr. Sloany, żeby znaleźć te nowe itemy, a będą to tiltedy. Zobaczymy, co się stanie, czy w ogóle tam uda się przeżyć, miejmy nadzieję, że tak. Chociaż wiecie, bez tego budowania, no to trzeba po prostu taktycznie to rozegrać, a nie biegać po środku mapy, bo teraz zagrałem trochę źle. Widzowie, jest jeden problem, nie mam żadnego nowego przedmiotu, to są same stare itemy jednak. Skrzynka, proszę daj mi coś nowego, aha, okej, spoko. Jest AUG, okej, mam AUGa, ale przy okazji gonią mnie boty i trochę przypał z nimi, bo mocno nawalają, no właśnie jak widać zresztą. Jest gościu, widzowie, chłop ma 0, 1 HP, dobra, będzie mój, leży elegancko. Zabieramy z niego big potkę, co on tutaj jeszcze miał? Drugiego auga. Drugiego auga też zabiorę, bo czemu by nie? Zawsze lepiej grać na dwa, jak na przykład nie ma się jeszcze shotguna, no bo wiecie, jak skończy się ammo w jednym, to biorę drugi. W ogóle ogarnijcie to, jaka kozacka pozycja jest w tym miejscu. Chłop ma kraka. Gościu na dole, patrzcie na to, widzowie, lecę z nim, 28-0, no i leży, słuchajcie, ej, to jest naprawdę kozak miejsce, ja nie żartuję. Możecie siedzieć na górze i po prostu, no, nawalać do gości, którzy prawie stoją w miejscu, tak jak teraz ta bohaterka. Coś dla mnie, tak, to jest coś dla mnie, <laughs> ewidentnie. Czy on miał coś nowego? Miał lepszego auga, miał chyba rewolwer, ja bym po niego może poszedł. Aha, tylko jest jeden problem, bo to jest na high groundzie, a ja jestem na low groundzie i w ogóle jak tam wejść teraz? O, dostałem nowego shotguna, a nie, przepraszam, to jest nowy SM, no i o to chodzi, widzowie, to jest to. Z nowym SMG-iem to ja, słuchajcie, mogę dojeżdżać, no nie ma żadnego problemu. No i powiedzcie mi, muszę rozwalić ten dach, prawda? I teraz muszę się wspiąć, żeby zabrać ten loot. Poczekajcie, dokładnie tak. Co on tu miał, widzowie? Auga, pistolet, rewolwer, też miał rewolwer. Ty, może to zabrać? Ej, wziąłbym ten rewolwer, chociaż nie, bo mam auga, to w sumie nie przyda mi się rewolwer, bo on jest na tą samą amunicję, więc będę wolał strzelać z auga. Zauważcie, że tutaj cały czas są kroki, a może by tak po prostu wysadzić to tilted tymi C4? Nie no, tutaj nie ma nikogo. Ej, teraz się wydaje, jakby był pode mną chyba. Ten gościu raczej jest pode mną, ale nie mam takiej stuprocentowej pewności. Jest tu, widzieliście go? Jest tu, widzowie, dobra, chłop ma 0 raczej. Ojej, ja też mam 0. 0 ma, dobra, leży, ja cię kręcę. On miał shotguna i nie miałem pompy, dobra, ale no teraz udało nam się zdobyć pompę, więc jakby jest i tak spoko. Uleczmy się i lecimy, słuchajcie, dalej. Ta pompa jest naprawdę mocna na blisko. Trzeba uważać, bo jeżeli ktoś ma dobrego aima, to ona chyba może dawać, nie wiem, nawet z 90 na hita, no a bije mega szybko. Ja znowu matsy zbieram, a przecież teraz się nie zbiera matsa. Nie wiem, serio, ja mam takie przyzwyczajenie dziwne, że ja cały czas chodzę i zbieram matsy. Co mógłbym w ogóle jeszcze dostać z nowych itemów? O, mógłbym dostać termalkę, okej, to jest ciekawe. Wiecie co? Zagram termalką zamiast auga. Wydaje mi się, że ona jest jednak troszeczkę lepsza. Znaczy, tylko mi się wydaje, a jak będzie w praktyce, no to dopiero zobaczymy. Chociaż moim zdaniem to będzie się z niej łatwiej strzelać, bo ona ma taki, no nie wiem, bliżej celownik, czy coś w tym stylu. Swoją drogą dajcie znaka w komentarzu, co myślicie o tym, że nie ma teraz na casualach na jakieś kilka dni budowania. Bo mi gra się mega zabawnie, jakby, no nie wiem, jest tak totalnie inaczej. To będzie mocne, widzowie. Pyk, wybijam się i patrzcie, jak ja będę wysoko w ogóle dzięki tej armacie. To jest przekozackie, naprawdę, to jest lepsze niż launchpady, jakby to są takie dodatkowe rifty w tym sezonie. Powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę, która myślę spodoba wam się, bo mi osobiście się podoba. Teraz z lodówek dostajemy ryby zamiast sok żłopów i wydaje mi się, że to naprawdę ciekawa zmiana. Jakiś czołg chyba jedzie po lewej stronie, ale lepiej pójdę sobie w takim razie na prawą.
56 dostał w aucie, 56 krak, co jest grane? 56 na biało mu jeszcze dałem. Termalka jest serio najlepsza, ja widzowie nie żartuję, jakby to jest mega OP. Biało ma, 28 na biało, no chłop ma totalne zero, widzę, rozwalam tą ściankę. Ścianka rozwalona, no i hedzik, co ta termalka daje w ogóle, gościu? Ja temu chłopowi dałem 4 headshoty po 56 z niebieskiej termalki. No to myślę, widzowie, że no termalka jednak no zasługuje na miano chyba najlepszego tutaj karabinu. Kolejne 56, 28 krak, 0 ma, 28 na biało, co się dzieje? Ale że ktoś wziął wybuchający czołg? Ziomek, wysadzam ci tego czołga, dobra, wybucha. 20, 20, 30, 90, 100 prawie. Ja idę teraz do strefy, bo no zaraz tutaj padnę, bo jestem na totalnie otwartej przestrzeni. No na to trzeba teraz uważać. Dobrą opcją w tym sezonie jest też siedzenie w krzaku, bo jakby dzięki temu, że siedzicie w krzaku, no ktoś was nie widzi, a wy go widzicie. A że teraz się nie da budować, to jeżeli gościu by na przykład biegł sobie tędy, no to no, nie mógłby totalnie mi nic zrobić, a ja go widzę. 4 osoby do końca, ja nie mam strefy i teraz skupię się na tym, żeby pokonać tego chłopa. Bo on na pewno zeskoczy z tyrolki i będzie szedł w moją stronę, a ja wtedy go porobię. Aha, on ma impulsy, no to jednak trochę mnie porobił. Jest tu, widzowie, 56, 28, 50, 0 ma, chłop na hita. SMG, no i słuchajcie, leży tutaj, no taktyczny krzak oddaje, widzowie, naprawdę wam to mówię. Tylko teraz, żebym, słuchajcie, nie popełnił błędu, potrzebuję tego impulsa, więc wyrzucam, widzowie, to. Zabieram sobie zamiast termalki auga, no i muszę wlecieć impulsem na górkę. Zostaliśmy 1 na 1, a więc biorę impulsa, jest tu gościu. Został trochę, 20, 15, 30, krak, chłop ma 0, 20, leży, no i mamy, słuchajcie, zwycięstwo. Jasny gwincior, widzowie, to był w ogóle mój pierwszy win w tym sezonie, tak dodatkowo, a więc wielkie GG. Parasolka odebrana, let's go. Jeśli odcinek wam się podobał, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i co, widzowie, ja już się z wami żegnam, dajcie propozycje na kolejne odcinki w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego, piona.